Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na parówki w cieście. Szpinak myjemy, wrzucamy do miski i blendujemy. I tutaj uwaga, szpinak baby, inaczej baby, <laughs> ten mniejszy. Następnie oddzielamy białka od żółtek i ubijamy białka na najwyższych obrotach, aż otrzymamy sztywną pianę. Na koniec dodajemy odrobinę soli i ponownie mieszamy. Mikser odkładamy i teraz czas na nasz szpinak. Wrzucamy do białek i delikatnie mieszamy łyżką. Następnie wsypujemy babkę jajowatą i tutaj polecam Wam spod keto, bo ona jest taka drobno mielona, jak mąka wygląda. Całość dokładnie mieszamy i wykładamy na papier do pieczenia. Z naszej masy formujemy prostokąt, nie za cienki, nie za gruby. Następnie wykładamy parówki, a przed parówkami kładziemy ser cheddar. Gdy wszystko zostanie wyłożone, wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto sześćdziesiąt stopni na około piętnaście minut, ale tutaj warto sobie kontrolować, bo piekarniki są różne. I tak to się prezentuje po upieczeniu. Teraz czas na takie mniejsze ruloniki, żeby łatwiej nam było zwijać, dlatego trzeba przeciąć wzdłuż, poprzek i zawijamy. I tutaj moja taka uwaga, nie wyciągajcie z piekarnika, jeśli nie zobaczycie, że ciasto Wam nie odchodzi od papieru do pieczenia. Warto sobie to wcześniej zrobić, żeby później, wiecie, nie wyciągać, nie wkładać, nie wyciągać, nie wkładać. No i zawijamy jeden, drugi, trzeci i czwarty rulonik. Zawinięte, więc czas na ostatni składnik, jakim jest boczek wędzony surowy i tutaj Wam polecam kupić w Biedronce, bo ładnie się przykleja do naszego rulonika. Zawijamy, zawijamy, plus minus na taką jedną parówę idą dwa, trzy plasterki takiego boczku wędzonego, w zależności jak zawiniecie. No i co? I teraz po zawinięciu czas na smażenie. Zawinęłam i tak się oto prezentują moje parówki w cieście w boczku z serem, ale stwierdziłam, że są za duże, <laughs> więc jeszcze przekroiłam każdą na pół. No i co? I smażymy. Ja dałam odrobinę masła. Obracamy, jak się przyrumienią, obracamy z każdej strony. No i co, kochani, gotowe, możemy wykładać. Ja podałam na papierze do pieczenia z odrobiną szpinaku, żeby to się ładnie prezentowało. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. No i co, kochani, życzę Wam smacznego, do następnego. Cześć, pa i dajcie znać w komentarzu, co jeszcze zobaczylibyście u mnie na kanale. Pa!